Szymon, no wziąłem cię z parkietu, wiem, że to nie jest nic miłego po takim spotkaniu, ale słuchaj, no powiedz, co z twojej perspektywy, co się stało, gdzie się stało, jak się stało. No to nie był Anwil, to nie była koszykówka, to nie była obrona.
Na pewno, zresztą słyszycie Państwo, jak, jak dziękują teraz kibice swoim zawodnikom z Zielonej Góry. Natomiast e, my w dzisiejszym spotkaniu wyszliśmy zupełnie bez energii, bez, e, e, bez jaj. No naprawdę, wiem, ja zdaję sobie sprawę, że jest wczesna pora, ale no tak to, tak to niestety wyglądało. E, przegrywaliśmy zbiórkę w obronie, e, indywidualne akcje gdzieś, łącznie, łącznie ze mną, bo w końcu mówię, ja, ja też jestem, że tak powiem, biegam, skaczę, wszystko robię i tak to niestety później wygląda. Kilka akcji było fajnych drużynowych, gdzie Kuba Karolak czy skończył z góry, czy Sokół mu podał. Czyli możemy tak grać, możemy tak grać, możemy się dzielić piłką e, i pomału zmniejszaliśmy ten, ten dystans, te straty były zmniejszane. Znowu gdzieś się wdarł chaos, znowu pozwoliliśmy na kilka e, łatwych e, akcji. No i dzisiaj nie wiem, nie patrzyłem jeszcze w statystyki, ale e, bardzo dużo otwartych i celnych rzutów e, trzypunktowych miał e, drużyna z Zielonej Góry. No i taki jest wynik, taki jaki jest. Ja rozumiem też, że mnie wziąłeś po prostu, no niestety e, dzisiaj przypadło to, to mi jako kapitanowi, ale nie mam do ciebie żalu, bo tak naprawdę ja odpowiadam za, za całą drużynę i, e, i tutaj mogę mówić dużo, ale no, no przykro, przykro na to, na to się patrzy, bo to jest druga porażka z rzędu.
Też byłem na twoim miejscu, wiem, wiem co teraz czujesz. Szymon, no dobrze, ale statystyki statystykami. Dzisiaj wydawało się, że, że tak jakby my, nikt nie chciał po prostu zagrać normalnie. Przecież macie, macie rewelacyjnych zawodników. Co z tymi waszymi gwiazdami? Dzisiaj to były gwiazdeczki obrażone, które chodziły po boisku. Wydawałoby się, że przy, po tym ostatnim udanym meczu pucharowym wszystko jest na dobrej drodze. Myślisz, że jakieś zmiany są potrzebne tutaj, czy kolejna rozmowa?
E, powiem tak, ja nie jestem od zmiany, ja jestem tutaj właśnie od tego, żeby, żeby mniej więcej chłopakom podpowiadać, żeby robić e, co do kapitana należy, więc zawsze będę stał e, murem za, za moim zespołem. E, to są decyzje, jeżeli chodzi o decyzje personalne, to nie są do mnie. Tutaj masz trenera, sponsorów, radę nadzorczą i tak dalej, dyrektorów. Masz tylu ludzi, którzy by chcieli może coś wnieść do, do tego wszystkiego, że, że ja tam w ogóle nie jestem potrzebny. Dla mnie jest najważniejsze to, żebyśmy się trzymali jako, jako jedna, jedna drużyna, e, bo ja, my potrafimy grać w koszykówkę, tylko ja nie, nie rozumiem i nie potrafię sobie odpowiedzieć na pytanie, co się z, na, z nami czasami dzieje w naszych głowach, że e, ja rozumiem, jedna, druga akcja gdzieś nam nie wyjdzie. To jest koszykówka, to jest sport, wiadomo, mecz się nie zakończy zero zero ani dziesięć do dziesięciu. E, Kwestia jest tylko tego typu, że my w pewnym momencie przestajemy grać I to jest dla mnie dramat, bo, bo my po prostu się poddajemy. A nie tak powinna wyglądać gra Anwilu, nie tak powinien wyglądać mistrz kraju w tegorocznych rozgrywkach.
No właśnie, serce mistrza powinno by, bić znacznie szybciej na pewno. Jak się po takim trudnym spotkaniu zmobilizować przed następnym? Przecież już jutro lecicie do Berlina.
Wiesz co, w tym momencie najważniejsze według mnie jest dla nas to, żeby zresetować gdzieś, gdzieś nasze głowy. Na pewno będziemy rozmawiać, analizować ten, to spotkanie, ale my mamy mecze, wiesz co, trzy cztery dni, więc nagle, nagle tutaj, nie wiem, według mnie wziąć, zobaczyć ten, ten mecz, przeanalizować i tyle, iść do przodu, bo, bo chyba inaczej się nie da, bo, bo ciężko cokolwiek powiedzieć po prostu na ten temat.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję, Tomku.
Dziękujemy.